Nie dawajcie mi arbuzy pod pachę. Są niepoprawne politycznie. To jest moja wewnętrzna polska cebula. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Ja się nazywam Michał Rezazadeh, jestem Irańczykiem. Przyjechałem do Polski w 2017 roku i nauczyłem się języka polskiego. Dzisiaj jestem w Białymstoku dobrego kolegi, który jest iranistą i znalazłem u niego świetną książkę, w której znalazłem ciekawostki i uznałem, że dzisiaj wrócę do Was z takim odcinkiem, w którym będę opowiadać o irańskich związkach frazeologicznych. Oczywiście wszystko przetłumaczę na polski, żebyście też mieli wizję, w jakich kategoriach Irańczycy myślą. Dzisiejsza ta książka, którą znalazłem tutaj u kolegi, to się nazywa Współczesny Słownik Persko-Polski. Jest książką Katarzyny Javaheri-Szpak i Mikaila Javaheriego. Pewnie to jest jakieś małżeństwo, które napisało razem tę książkę. To można powiedzieć, że to są powiedzenia, trochę można powiedzieć, że to są przysłowia, ale w dużej mierze po prostu jak dla polskiego ucha wydaje mi się, że mogą to brzmieć jak związki frazeologiczne. To jest część, którą napisał chyba w tej książce Marcin Krzyżanowski. Tak, nie przeczytałem całej książki, tylko zajrzałem bardzo szybko. Wczoraj dopiero poznałem tę książkę. Pierwsze irańskie przysłowie, które musicie znać, nawet w mojej polskiej rodzinie to się używa już tego. <laughs> Hendune zire bagal gozashtan, czyli wsadzić arbuza pod pachę komuś. Jak mówi się, że hendune zire bagalam nazar, albo nie wsadź mi arbuzów pod pachę. Znaczenie jest to robić coś na pokaz, puszyć się, udawać większego niż się jest. Na przykład ja mówię, że nie wiem, Michał najlepiej myje naczynia, ale mówię to z takim pokazem, z taką małą manipulacją, żeby Michał poszedł i umył naczynia. Wiecie, o co chodzi? Albo, że nie wiem, Michał najlepiej robi zakupy, albo kupuje najlepsze ogórki na przykład. Implikujesz słuchaczowi, że chcesz, żeby ta druga osoba, o której mówisz, poszła i zrobiła to coś, to czego oczekujesz. Ja używam w mojej polskiej codzienności, używam i moi bliscy Polacy o tym wiedzą i ze mną jakby są w tym samym toku myśli bardzo często, jak rozmawiam, więc fajnie byłoby, jakbyście wy też znali i będziemy dalej używać tego zdania hendune zire bagal gozashtan, czyli dawanie arbuza pod pachę. Nie dawajcie mi arbuzu pod pachę. O C2, o Michał najlepiej zdobędzie C2. A ja mówię, nie, nie dawajcie arbuzu mi pod pachę, bo jakby dajesz arbuzę, żeby ktoś nosił, tak?
کوه به کوه نمی‌رسد ولی آدم به آدم می‌رسد. Czyli góra do góry nie zbliży się, człowiek do człowieka się zbliży. Znaczenie. Góra z górą się nie zejdzie, ale człowiek z człowiekiem zawsze. Wydaje mi się, że to jest po polsku też już zrozumiałe, czyli góry raczej się nie spotkają, ale człowiek może człowieka spotkać, bo gór się nie da się ruszyć. Kilka tych zdań są takie niepoprawne politycznie po polsku i jak się mówi na przykład ماهی را هر وقت از آب بگیری تازه است, czyli kiedykolwiek wyciągniesz rybę z wody, ona jest świeża. Czyli ryba wyciągnięta z wody jest zawsze świeża. Czyli na pewne rzeczy nigdy nie jest za późno. No, jakby tutaj mówimy o śmierci ryby, a zazwyczaj wydaje mi się, że w języku polskim nie rozmawia się o w ogóle o jakby śmierci zwierząt z taką łatwością, jaką w Iranie się używa. Bo <laughs> następne zdanie, które chcę wam powiedzieć, jest to sang moft gonjeshk moft, czyli kamień jest za darmo i wróbel jest za darmo. Dosłownie to znaczy, że kamień za darmo, wróbel za darmo. Czyli nie masz nic do stracenia. <laughs> Po prostu uderz kamieniem w tego wróbla. No to jest, mówię, to jest bardzo agresywne wobec zwierząt. I po polsku zazwyczaj trochę się, wydaje mi się, że trochę się cenzuruje takie rzeczy. No ale Irańczycy to używają, jakby tego używają w codziennym życiu i mówią sang moft gonjeshk moft, czyli kamień jest za darmo i wróbel jest za darmo. Zawsze możesz próbować, że nic nie stracisz, jeśli spróbujesz. Migam nare, mige bedusz, czyli mówię, że to byk, a on mówi wyduj. Czyli pewne rzeczy są niemożliwe, a pewne cele są nierealne w danych okolicznościach po prostu. Czyli trochę jak bicie grochem o ścianę, czy coś takiego można porównywać. مرغ همسایه غاز است. مرغ همسایه غاز است. Czyli kura sąsiada jest gęsią. Trawa jest zawsze bardziej zielona po drugiej stronie płotu, czyli zawsze to, co myślimy, że jest u innych, jest lepsze od tego, co my mamy. To jest jedno zdanie, które bardzo mi się podoba. Gol posztoru nadara, czyli kwiat nie ma tyłu i przodu. Czyli piękna rzecz albo piękna osoba jest piękna z każdej strony i w każdym aspekcie. Lubię też tego używać, chociaż mniej zdarza się, że rzeczywiście używam.
To jest już dość poetyckie. Dawanie arbuzu pod pachę wydaje mi się, że nie jest aż tak poetyckie, jakby bardziej można w takim codziennym użytkowaniu to wprowadzić, ale to, że gol posztu nadarat, nie wiem, czy zawsze mi się uda. To jest ładne, że kwiat nie ma tyłu i przodu. Gar sabr koni z górę halwa sazi. Czyli jeśli poczekasz, z gorzkiego winogrona chałwę zrobisz. Po polsku cierpliwość popłaca. Czyli opłaca się bycie cierpliwym. A Irańczycy mówią, jeśli poczekasz, to z gorzkiego winogrona zrobisz chałwę. جوجه را آخر پاییز میشمارند. Kurczaki liczą pod koniec jesieni. To wczoraj właśnie z kolegą siedzieliśmy i gadaliśmy, że o co chodzi tutaj w tym tłumaczeniu. Nie dziel skórę z niedźwiedziu, nie dziel skórę na niedźwiedziu. To, że kurczaki liczą pod koniec jesieni, to znaczy, że nie licz na to, co teraz widzisz. Ta sprawa trochę wymaga jeszcze czasu, żeby móc ocenić tak prawidłowo. Bardziej w tym kontekście ludzie mówią, że na przykład jak wiosną, jak te kury się rodzą i tak dalej, to jeszcze nie jest dobry czas na ocenę tego, czy one przeżyją wszystkie. Znowu chodzi o śmierć zwierząt. I że jakby dopiero w wiosnę one się rodzą i one muszą się rozwijać jeszcze. Dopiero pod koniec jesieni można uznać, czy one przeżyją, czy nie przeżyją. Więc dopiero wtedy warto zacząć liczyć swoje kury, swoje kurczaki. طناب مفت ببیند خود را دار می‌زند. Czyli zobaczy darmowy sznur i sam się powiesi. Czyli to jest o kimś, kto bezmyślnie rzuca się na pozornie opłacalną okazję. Czyli jeśli ktoś widzi, to moja mama bardzo często używała, to jest moja wewnętrzna polska cebula, którą miałem ze sobą już w Iranie, że mówiłem o tym, że zawsze lubiłem rzeczy, które są za darmo i tak dalej. Więc tutaj mówi o tym, że jeśli zobaczy darmowy sznur, to też się powiesi, czyli rzuca się po prostu na rzeczy, które są za darmo. To jest zajebiste, to jest super w ogóle. پایت را برابر گلیمت دراز کن, czyli dosłownie nogi prostuj na miarę swojego dywanu. No tu jest element oczywiście też irańskich zwyczajów, czyli to, że siedzi się na podłodze i że ludzie bardziej na podłodze niż przy stolach się siedzą i integrują się. I tutaj jest napisane, że nogi prostuj na miarę swojego dywanu, czyli znaj umiar, nie przesadź. Właśnie to jest śmieszne nawet, że dla Irańczyków wydaje się, że dla Irańczyków Nie wolno jakby usiąść tam, gdzie nie ma dywanu. I coś bardziej w tym stylu. Ja to tak w ten sposób odbieram. Teraz jak z polskiego punktu widzenia trochę patrzę na to, że Irańczycy chcą siedzieć na dywanie, więc uznają, że nie po prostu daj swojej nogi poza tą strefą, która jest przeznaczona dla ciebie. Juyande yabande ast, czyli poszukający jest znajdującym. Kto szuka, ten znajdzie. Kto pyta, nie błądzi. To po polsku też się zgadza. To, co jest bardzo słodkie, to co wam poczytam. <laughs> Sar zakhmam namak napash, czyli nie syp soli na moją ranę, bo będzie bolało, czyli nie kop leżącego, po polsku to jest tłumaczone, nie kop leżącego, nie pogarszaj mojej sytuacji. Czyli ja mam już ranę otwartą, a ty sypiesz tam sól i bardziej mnie boli. I tutaj mówi, że nie syp soli na mojej ranę, na moją ranę. Następne znowu chodzi o jakby te darmowe okazje. Serkeje moft az asal shirin tarast. Czyli darmowy ocet jest słodszy od miodu. <laughs> Czyli rzeczy trzymane za darmo smakują lepiej. Po prostu otrzymane za darmo smakują lepiej. Chciałbym zakończyć już tym. To jest też jakby to są też numer 50, ale ja wybrałem po prostu te, które chciałem bardziej wam powiedzieć, z którymi bardziej sam się utożsamiałem, żebyście wy to poznali. Jest to Benevis, benevis, ta shavi khoshnevis, czyli pisz, pisz, by stać się kaligrafem. Bo wiecie, kaligrafia w Iranie jest bardzo ważna. Trening czyni mistrza. To były te irańskie przysłowia i związki frazologiczne czy powiedzenia, które są w codziennym Iranie używane i po polsku bardzo fajnie brzmią. I to porównania, to przetłumaczenie tego na polski uważam, że jest bardzo potrzebne, takie otwierające oczy, żeby pokazać, jak ludzie z tamtego krańca świata myślą po prostu i to jest piękne. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinku. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału i włączenia dzwonka, żebyście od razu wiedzieli o nowych odcinkach na moim kanale. No i do zobaczenia. To była ta książka, którą czytałem, z której czytałem Wam te powiedzenia i przysłowia. Do zobaczenia, buziaki, pa!